Chciałem powiedzieć, że Słowo Boże mówi, że jeżeli się modlisz, to wiesz, że otrzymałeś. Ja wrócę od samego początku, jeżeli podjąłem się własnej działalności, to gdybym nie wierzył, to zablokowałoby całkowicie mój rozwój. Dzisiaj bym był, nie wiem, może bym pracował gdzieś, nie ubliżając absolutnie nikomu, gdzieś na jakiejś produkcji, na szklarni, gdzie może każdy pracować. Ja chciałem tego rozwoju, chciałem więcej zarabiać, chciałem być w innym miejscu. Mieszkam tu już długo i wierzę Bogu i chciałem przywrócić jeszcze do sytuacji wczorajszej. Jeżeli pomodliliśmy się modlitwą zgody, to nie miałem zgody, jeżeli poszedłem do biura i jeszcze chciałem powiedzieć, że Bóg mówi na poziomie naszego intelektu. Ja poszedłem, pani miała na imię Mercedes i wiedziałem, że pani nie zatrybiła, że ja do niej powiedziałem, a ona powiedziała na takim pułapie, że ja od razu jej nie uwierzyłem. Ja przyszedłem do domu i mówię do Szymona, że ona mi powiedziała takie rzeczy, że tą kwotę, którą musiałbym dopłacić, to ja do Ameryki mogę pojechać. To jest niemożliwe. Ona po prostu była niekompetentna. Ja muszę jeszcze raz wbić się do tej kobiety, która rezerwowała nam wakacje, do pani Diany, która ona jest osobą kompetentną. Ta osoba może była stażystką, nie wiem. W każdym razie wiem, że była osobą, która nie miała orientacji. Powiedziała mi coś, co po prostu miałem wewnętrzny zgrzyt. To nie jest prawda. Ale miałem też wewnętrzną niezgodę na to, że skoro się pomodliłem modlitwą zgody, to mam wierzyć, że to już dostałem, a nie, że może dostanę, może coś się zmieni. Modliliśmy się, wysyłaliśmy aniołów do komputera, że mają tam pozmieniać, tak, że mamy jechać i kwota ma nie przekraczać tam 600 euro dopłaty. Dopłaciłem tylko 190, poszedłem wczoraj. Jeszcze raz była pani Diana też, ale poszliśmy do innej, ale już bardziej kompetentnej. Mówię, co chciałem. Pani na początku mi przedstawiła jedną ofertę, która no nie do końca była ofertą, która mnie zadowalała. I mówię, może pani jeszcze coś pogrzebać, może coś, nie musi być koniecznie wylot z Amsterdamu, może być skądś indziej. Może być, oczywiście nie z Belgii czy z Niemiec, ale tutaj gdzieś. Pani pogrzebała, mówi, no jest jeszcze inna oferta, a z tej oferty z Amsterdamu, dosyć, że była gorsza oferta, to jeszcze musiałbym więcej dopłacić. A tu oferta jest z Eindhoven, dopłacam tylko 190 euro. Czyli zobaczcie, już nie 600, 190 euro. I lecę, bo co? Uwierzyłem, że to już otrzymałem. To samo jest z uzdrowieniem. Jeżeli się modlisz, wychodzisz na środek i modlisz się, że coś cię boli, to przyjmujesz to z wiarą, że to już masz, to już się wykonało. Już nie musisz chodzić, jak myśmy pojechali na proroka i wyszedł Rafał Z Gdańska chyba. Wyszedł i wśród wielu ludzi, których tam było, mówi: mam słowo do ciebie. Masz problemy z miednicą i z kręgosłupem. Mam się o ciebie pomodlić. Amen. Ja to przyjąłem z wiarą i ja już nie szedłem do proroka, bo skoro Bóg wysłał jego, to prorok mi już nie jest potrzebny. Ja to przyjąłem z wiarą, że on wiedział, co mówi. I przyjąłem to z wiarą. Tak samo jest z każdą inną rzeczą. Musimy to przyjąć z wiarą, a jak przyjmiemy z wiarą, to Słowo Boże mówi, że to już mamy. I musimy to wyznawać. Ja wielokrotnie to powtarzałem do ludzi też ze świata, że czytałem książkę, gdzie kobieta miała takie wole, miała tarczycę i wyszła na konferencję o uzdrowienie. I ona przyjęła to z wiarą, że ona jest zdrowa. I w kościele ludzie jej mówili, bo za rok była ta sama konferencja i ona wyszła ze świadectwem powiedzieć, że ona została uzdrowiona. Ludzie z kościoła ją wzięli na bok. Nie składaj takiego świadectwa, bo ty nadal masz wolę. I ona poszła do domu i modliła się: Boże, dlaczego ci ludzie nie mają takiej wiary? Skoro ja przyjęłam z wiarą, że jestem zdrowa, dlaczego oni nie wierzą w to, co wykonało się na krzyżu? W jednej chwili zniknęły jej wole, gdzie poszła na drugi dzień na konferencję, złożyła kolejne świadectwo, gdzie już nikt nie mógł jej zarzucić, że ona nie uwierzyła Bogu. Po prostu ludzie patrzą na okoliczności, które wskazują wszystko, że nie wykonało się. Ale jeżeli to przyjmujesz z wiarą, to wszystko się wykonało. Ja podejmując własną działalność nie wiedziałem, jak tarczy przy tarczówce, przy slajptolu wymienić. Ja w ogóle nic nie wiedziałem. Ale podjąłem się, bo jeżeli uwierzyłem Bogu, bo przyjąłem to z wiarą, że gdziekolwiek ja pójdę, gdziekolwiek stanie moja stopa, tam stanie i Bóg. I skoro ja to przyjąłem z wiarą, fakt faktem, że nie było łatwo, musiałem się po prostu złamać, ale dzisiaj jestem w innym miejscu. W innym miejscu jako stolarz, w innym miejscu jako hydraulik. Inne pieniądze zarabiam, ale musiałem przyjąć to z wiarą. Nie patrzę na okoliczności, bo czasami przychodzą okoliczności, że nie mam pracy. Nie mam pracy miesiąc, dwa. Początkowo mnie to czesało, ale później przyjąłem z wiarą, Bóg się nigdy nie spóźnia. Przyjdzie w odpowiednim momencie. I dzisiaj mam to, co mam. Nic mi nie brakuje, mogę wypoczywać, mogę inwestować, mam zdrowie, cieszę się życiem. Amen.